Siemka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek będzie krótki, ponieważ taki, no po prostu pytanie do was. E, przy okazji sobie zagramy kilka rundek może. Mm, a już zadam wam to pytanie podczas rundy. Dobra, na szybko sobie tutaj zobaczymy, co tutaj mamy. Dobra, to do max bym chciał punkty, bo są ważne. O, nowego skinka mamy do Pamki. Trochę słabo, że aż trzysta gemów. Mm. Skin do Penny. Mogę niby tego kupić, ale ja już mam fajnego skina moim zdaniem do tego, bo z tego Supercell I D. Mm. Dobra, tutaj sobie przyjmiemy. O, dobra, dzisiaj na odcinku będziemy sobie grali to. O, od razu sobie otworzymy. Co tu jest? Skrzynka, uwaga, zadymiarz. Mm. Nie ma niestety, ale... A, jest właśnie nowy karnet, ale to pokażę wam może w jutrzejszym odcinku, nie wiem. Nie wiem, kiedy się pojawi odcinek. Sorki, że teraz są takie przerwy na kanale, no ale nie mam teraz zbytnio czasu na nagrywanie. Dobra, ulepszymy sobie teraz wszystkich tutaj. Dobra, nice. Ym. Dobra, szybko, że nie, prze-, nie przedłużam tutaj wam, nie? Wiecie o tym, że był nowy update z tym, o, właśnie z tym. Mm, ale ja tego na razie nie będę testować. Mm, nie będę się w to zagłębiać. Mm. Na razie będziemy sobie normalnie po prostu grali. Nie będziemy zwracać na to uwagi. Mm, mam na <laughs> Mortisie sześćset czterdzieści dziewięć pucharków. To jest ciekawe, że aż tak szybko to wbiłem. A właśnie mam Squeaka. Nie wiem, czy mam, wam mówiłem, ale wydropiłem niedawno Squeaka. Znowu poza odcinkiem. Ja mam takiego... Niby to jest pech, ale też fart. Ja nie mogę otwierać po prostu sz-, skrzynek na odcinku, bo wtedy nic nie dropi. A tak, to patrzcie, Squeak. Sorry, nie pamiętam, czy wam o-, mówiłem o tym Squeaku, aczkolwiek teraz już dobrze wiecie. <laughs> Dobra. Mm. Pierwsze... Mm, no moje pytanie do was. Czy chcecie, żebym nagrywał shortsy na kanale? Wiecie, to takie krótki format, y, odcinków, nie? Takie krótkie filmy, nie wiem, może jakieś z Brawl Stars, coś takiego. I właśnie mm, chciałem to, y, o to was zapytać, czy robić shortsy, czy po prostu takie zwykłe odcinki, albo to i to, że co jakiś czas na, na kanale mm, pojawią się shortsy.
Mogę tak zrobić. Znaczy no shortsy na pewno dla mnie będą dużo wygodniejsze i na pewno wtedy będzie się dużo więcej odcinków pojawiało. No nie wiem, chcecie jeden odcinek raz na, nie wiem, trzy cztery dni, czy na przykład jeden taki shorts na dwa dni lub jeden dzień. Co wolicie? Nie wiem, co wolicie. Mm. Znaczy no to będą takie krótkie filmiki, no tak? No sami zresztą wiecie. Na pewno tam chociaż raz obejrzeliście chociaż jednego shortsa takiego. Mm. No i właśnie o to chciałem was zapytać. Um, czy, ch- czy chcielibyście shortsy na kanale? A jak już, napiszcie w komentarzu, a jak już, yy, to, to po prostu, czy chcę, jak, co mam robić na tych shortsach, bo też jeszcze tego nie wiem. Nie wiem w sumie. Znaczy na pewno będę na, raczej nagrywać Brawl Stars, aczkolwiek nie wiem, czy to się dobrze przyjmie. Mm, bo Brawl Stars już... No wiecie, gdybym trzy lata temu nagrywał Brawl Stars, to na pewno by mi się bardzo dobrze to przyjęło, a teraz no to wiecie. Um, dla wielu ludzi Brawl Stars po prostu, no, wyrośli z Brawl Stars, no tak. Mm. No i też nie wiem, czy to się przyjmie. No i w ogóle musicie mi napisać, czy w ogóle chcecie te shortsy, bo nie wiem. No i głównie taki był cel tego odcinka, żebym was o to zapytał. Możecie mi odpowiedzieć w komentarzu. Mm. No i jestem ciekaw, co będziecie chcieli. Czy shortsy, czy mm, zwykłe odcinki. Znaczy, no zwykłe odcinki na pewno są dłuższe, no tak, niż shortsy, ale mimo wszystko to shortsy by się pojawiały wtedy częściej. No tak. O, ktoś mnie ogląda. Jestem sławny. Zawsze o tym wiedziałem. Ja już myślałem, że mam ulta. Mm. Mm. No i jestem ciekawy, co tam chcecie. A, i właśnie chciałem wam jeszcze pokazać. To akurat tak przy okazji, bo mi się przypomniało, że patrzcie, ta emotka z tym, tym, yy, z zapalniczką dostała animację i ona jest bardzo podobna jak ta, ani, ta emotka do Amber. Nie wiem, czy zauważyliście, no patrzcie, tak miota tym, jak Amber i zapala. Patrzcie, jakie teraz kombo mu daje. Ohoho. No to będzie raczej przegrana.
Yy, na ten pomysł z shortsami wpadłem tak przy okazji. Yy, bo sobie pomyślałem, że w sumie mogę takie coś zrobić na kanale, bo czemu nie? Jako taka też nagroda, no tak, no bo ja serio, aż tak blisko. Yy, no bo rzadko się pojawiają odcinki, że dlatego to wam proponuję. Bo zauważyłem, że youtuberzy, którzy ro-, ro-, nagrywają shortsy, strasznie szybko zdobywają suby. Nie wiem, czy wy też to zauważyliście? Raczej tak. W-, strasznie szybko, nawet na przykład w jeden dzień mogą, nie wiem, dwieście tysięcy subów dostać. No i to jest takie dziwne, dlatego nie to, że mi zależy na subach, bo nie zależy mi. Po prostu robię filmy tak dla was, nie dla żadnych subów tam. Mm, no i jestem ciekawy, czy byście chcieli takie shortsy. Dobra, zagramy sobie ostatni raz i będziemy kończyć ten odcinek. To był taki szybki, ma-, taki króciutki odcinek. Mm, wiem, że teraz możecie być trochę tacy zawiedzie-, zawiedzeni, bo niektórzy mogli na, na przykład czekać tydzień na odcinek, a tu taki pięciominutowy, nie? No, sorry za to, no ale planuję coś nowego na kanale, dla, o to chodzi. Bo już tych odcinków z Brawl Stars w sumie jest dużo i nie wiem, czy innym się to nie przejadło. I o to mi chodzi głównie. Dobra. Może będzie w przyszłości nagrywać mój kolega. Poinformuję was o tym, jak zacznie. Jak on mnie o tym poinformuje oczywiście, bo ja nie wiem, co on chce tam zrobić. Tyle, że ja go sam muszę rozwalić. Serio? Nie, no ja na nich muszę poczekać chyba. O, ja go chyba pokonałem, tak? Nie. Nie wiem, sam tam. Obojętnie. No i dobra. To będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że odpiszecie mi w komentarzu. O, dobra, dobra. O, jeszcze, jeszcze otworzymy. Patrzcie, uwaga, dziesięć gemów, to jest fajne. I uwaga. Aha. Ej, gnom dostał update. Nice, upgrade. <laughs> No i ulepszyłem w tym odcinku jeszcze cztery postacie. Powiem to, że nie taki był cel. No ale dobra. To ja będę kończyć. Odpiszcie mi koniecznie w komentarzu na moje pytanie. Tak więc siemka.